Na tych poletkach za mną, na tej pszenicy, jesteśmy już po dwóch zabiegach fungicydowych. Do obu dodawaliśmy WUXAL Mikro, który miał za zadanie spełnić tutaj dwie funkcje. Przede wszystkim bomba mikroelementowa, czyli dostarczyć roślinom to, co jest im najbardziej potrzebne i być może brakuje. I także pełnił tutaj funkcję drugą, też bardzo zresztą ważną, jako super adiuwant do fungicydów, tak aby poprawić ich skuteczność i wycisnąć maksa z substancji stosowanych na tym polu.